Wielkanocny obrus, jajka malowane, jest też i kurczaczek, i cukrowy baranek. Jest też i kurczaczek, i cukrowy baranek. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Honorowe miejsce zajmuje świeconka. Jest też i mazurek, no i baba wielkanocna. Jest też i mazurek, no i baba wielkanocna. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Cała rodzina do stołu zasiada, podzielić się jajkiem to nie lada sprawa. Podzielić się jajkiem to nie lada sprawa. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości. Wielkanocny stół pełen jest pyszności. Wielkanocny stół czeka już na gości.
Na stół wielkanocny haftowany w kwiaty borówkowe zieleni listeczków skrzydlatych. Lukrowana baba rozpycha się na nim, a trzy babie mazurek w owoce przybrany.
Jestem babą wielkanocną, obcasiki zdarłam do dna. Tak hulałam z mazurkami, tak krzesałam obcasami. Mazureczka zawołam, zatańczymy dookoła.
Dzieci, czy wiecie, że Wielkanoc to najważniejsze i jedno z najpiękniejszych świąt chrześcijańskich? Święto Wielkanocne poprzedza Niedziela Palmowa.
To są palmy przewspaniałe, zrobione z wierzbowych gałązek, z suszonych kwiatów i wstążek. Dajemy wam palmy w darze, bo stary tak zwyczaj każe. Bo dawno temu wierzono, że palmy złe moce odgonią.
Święta Wielkanocne poprzedza Wielki Tydzień. W Wielki Czwartek od samego rana w domach robione były wypieki, wypiekane były baranki, chleb, a na końcu pyszne smakołyki, babki wielkanocne i kruche mazurki. W Wielki Piątek obowiązuje ścisły post. W tym dniu nie jemy mięsa i wędliny.
Natomiast wielką
Wielką Sobotę
główną rolę
odgrywała Wielkanoc. Tego dnia przygotowano także pisanki.
Skacze zając, hop, sa, sa, hopla, hopla, raz i dwa. Skacze zając, hop, sa, sa, hopla, hopla, raz i dwa. Skacze zając, hop, sa, sa, hopla, hopla, raz i dwa. Skacze zając, hop, sa, sa. Skoczył zając do kurnika. Zebrał jajka do koszyka. Z nich pisanki zrobił sam i w ogródku schował nam. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop, sa, sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop, sa, sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop, sa, sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop, sa, sa. Już pisanki znaleźliśmy. Były w trawie i wśród liści. Ozdobimy nimi dom, bo pisanki po to są. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop, sa, sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop, sa, sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop, sa, sa. Hopla, hopla, raz i dwa, skacze zając, hop, sa, sa. Na bielusieńki Serwetce pośród borowinek
Malowane jajka.
Malowane jajka pysznią się swą krasą, tłoczą się w koszyczku, pięknie przystrojone, razem z solą, pieprzem, babką i kiełbasą.
Zanim ten koszyczek
Znajdzie się.
Znajdzie się na stole, ksiądz święconą wodą go skropi w kościele, bo nasza święconka jest zwiastunem wiosny, symbolem odnowy, wiary i nadziei.
W tradycji chrześcijańskiej chleb jest najważniejszy z symboli, ponieważ przedstawia ciało Chrystusa. Chleb zawsze gwarantował pomyślność i dobrobyt.
Jajko jest znakiem nowego życia. Przypomina nam, że Chrystus zmartwychwstał. Podczas śniadania wielkanocnego dzielimy się święconym jajkiem na znak zdrowia i szczęścia całej rodziny.
Obecność wędliny w koszyczku zapewnia płodność i zdrowie. Jest symbolem dostatku, bo nie każdy kiedyś mógł sobie na nią pozwolić.
Sól obrazuje ludzką siłę, wspomaga skuteczność innych święconych pokarmów. Sól chroni jedzenie przed zepsuciem. Święconka chroni przed zepsuciem nasze dusze.
Te fasolki ozdobione migdałami, te koszyki wypełnione pisankami, te baranki ulepione z marcepanu, dwa wierzchołki od
To są znaki tradycyjnej Wielkanocy, kiedy życie się odradza do swej mocy. To są znaki rozbudzone świeżo wiosny, świat się staje znów zielony i radosny. Świat radosny, radosny. Te palemki od bibuły kolorowej, baby z lukrem, wyrośnięte powiążowe. No a potem jeszcze lany poniedziałek, śmigus dyngus, pełen mokrych niespodzianek. To są znaki tradycyjnej Wielkanocy, kiedy życie się odradza do swej mocy. To są znaki rozbudzone świeżo wiosny, świat się staje znów zielony i radosny. Świat radosny, radosny.
Niedziela Wielkanocna jest radosnym, długo oczekiwanym dniem, który spędza się w rodzinnym gronie. Dzień ten rozpoczyna poranna msza święta, zwana rezurekcją.
Po mszy spożywa się świąteczne śniadanie, w trakcie którego członkowie rodziny składają sobie życzenia, dzieląc się święconym jajkiem.
Jak żartobliwie określano lany poniedziałek, nikomu nie mógł ujść na sucho. Towarzyszyły mu piski, krzyki i dużo śmiechu.
Śmigus dyngus na uciechę, z wiadra wody lej się śmieche. Jak nie z wiadra, to z dzbana, śmigus dyngus już od rana. Staropolski to obyczaj, żebyś wiedział i nie krzyczał, gdy Wielkanoc, drugie święto, będziesz kurtkę mał zmokniętą.
Skacze zajączek po lesie i życzenia wam niesie. Przez
Sanki przeskakuje, alleluja wykrzykuje. Na koniec znika w długich susach, cały mokry od dyngusa.